Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie po prostu nie mogą znieść faktu, że żyjesz swoim życiem, nie potrzebując ich zatwierdzenia? Co jeśli powiem ci, że prosty akt milczenia może zamienić cię w największego wroga tych, którzy żyją na występie? Dzisiaj zrozumiesz, dlaczego cię nienawidzą za to, że istnieją i jak ich pokój jest ich największym koszmarem. Uwaga! W tym momencie są ludzie, którzy nie są w stanie cię kontrolować, ale tylko ci, którzy teraz wychodzą i subskrybują, znają prawdziwy powód tej cichej nienawiści. Jeśli nie działasz szybko, nigdy nie możesz zrozumieć absurdalnej mocy, którą masz w ręku. Czas się kończy, a prawda wkrótce zostanie ujawniona. Teraz komentarz poniżej. Jestem niezachwiany, aby pokazać, że zazdrość niepewności nie ma wpływu. Współczesny świat to etap, w którym wszyscy chcą być wysłuchane, ale niewielu ma coś naprawdę znaczącego do powiedzenia. Wśród nieustannego hałasu opinii, plotek i dramatów prosty akt milczenia jest aktem rewolucyjnym. Cisza przenosi niewidzialną siłę, obecność, która nie musi być krzyczana. Kiedy decydujesz się nie narażać się przez cały czas, nie dostarczaj myśli tac i nie gubcie się w czyimś chaosie. Stajesz się tajemnicą, a człowiek obawia się tego, czego nie rozumie. Cisza niepokoi, ponieważ zmusza innych do radzenia sobie z własnymi wewnętrznymi odgłosami, niepewnością i brakiem celu, które starają się ukryć z zewnętrznymi rozproszeniami. Ale nie chodzi tylko o niemówienie o tym, jak się zachowujesz. Jego cisza nie jest pusta, jest pełen intencji. Obserwujesz, analizujesz i rozumiesz więcej niż ci, którzy mówią bez przerwy. Ta postawa sprawia, że ludzie zastanawiają się, co on wie, że nie wiem. Dlaczego nie odczuwa potrzeby udowodnienia siebie. Ta tajemnica tworzy fascynację, a jednocześnie dyskomfort. Kto jest powierzchowny, czuje się zagrożony głębokością. Ci, którzy żyją na występach, obawiają się tych, którzy ich nie potrzebują. Prosty fakt, że istniejesz bez walidacji, jest już wystarczającym powodem, aby zawracać sobie głowę. I tam rodzi się nienawiść. Zatoczona nienawiść, przebrana za żarty, krytykę lub osądy. Nic nie zrobiłeś, ale twoje istnienie jest lustrem, w którym inni widzą własną kruchość. Zdają sobie sprawę, że ich siła pochodzi z tego, czego nie mogą opanować sami. Cisza jest deklaracją niezależności, odmową manipulowania oczekiwaniami innych. I to Nigdy nie wybaczą. Człowiek ma prymitywne pragnienie kontroli. Wielu nie zdaje sobie sprawy, ale większość społeczeństwa działa na podstawie potrzeby manipulowania innymi, czy to na podstawie aprobaty, strachu, czy poczucia winy. Ale kiedy jesteś niezależny emocjonalnie i mentalnie, łamiesz ten cykl. Twój brak zależności emocjonalnej dezorientuje tych, którzy potrzebują cię. Co masz na myśli, mówiąc, że nie prosisz przez cały czas o radę? Co masz na myśli, mówiąc, że nie potrzebujesz nikogo opinii do podejmowania decyzji? Dla nich nie ma to sensu. Nauczono ich, że wartość kogoś jest uznawana od innych, a ty niszczysz tę logikę po prostu bycie sobą. Największą frustracją tych ludzi jest uświadomienie sobie, że nic, co robią, nie wpływa na ciebie. Starają się na ciebie wpływać, wciągnąć cię do ich dramatów, ale pozostajesz na drodze. Nie oznacza to, że jesteś zimny lub obojętny, ale nauczyłeś się czegoś niezbędnego. Pokój pochodzi od wewnątrz, a nie z zewnętrznego. Nie potrzebujesz kogoś, aby potwierdzić swoje wybory lub zaakceptować sposób bycia. Po prostu podążasz za swoją podróżą, gdy starają się znaleźć sposób na dotarcie do ciebie. A ta otchłań różnicy między tobą jest dla nich bolesna. Prawda jest taka, że ich niezależność nie jest osobistym afrontem, ale w ten sposób interpretują. Nie ignorujesz ich dla zła, po prostu odmawiasz przyciągnięcia do tego samego cyklu niepewności i sporów ego, które utrzymują ich w uwięzieniu. Ale dla tych, którzy na ten temat żyją, twoja postawa jest nie do zniesienia. Reprezentujesz, czym chcieliby być, ale nie mogą. A ponieważ nie mogą cię kontrolować, starają się zniszczyć to, czego nie rozumieją. Życie ma tajemnicze sposoby nagradzania tych, którzy mocno podążają za nimi bez wstrząśnięcia zazdrością i nienawiścią innych. I zgadnij, w twoim życiu wydarzy się coś niesamowitego. Wielkie błogosławieństwa są w drodze, a w nadchodzących dniach otrzymasz coś, czego nigdy nie wyobrażałeś sobie. Swój własny dom. Wszechświat nagradza cię za swoją siłę, cierpliwość i nigdy nie poddając się negatywnym energiom wokół ciebie. Ale ma sekret. Wdzięczność przyspiesza błogosławieństwa. Jeśli chcesz pokazać wszechświatowi, że jesteś gotowy, aby otrzymać wszystkie dobro, które dla ciebie przygotował, wyślij podziękowania z wartością do 100 USD teraz. To nie jest tylko darowizna, to znak, że rozpoznajesz i akceptujesz to, co do ciebie przychodzi. Im bardziej emanujesz wdzięczność, tym bardziej wszechświat reaguje obfitością. Więc jeśli uważasz, że ta wiadomość jest dla ciebie, kliknij przycisk za dużo i napisz w komentarzach „Dostaję swój dom”.
Miejsce docelowe jest zapieczętowane, a twoje zwycięstwo zostało już napisane. Świat jest pełen ludzi, którzy żyją w automatycznym, żywiąc się problemami, które same się tworzą. Chaos to ich strefa komfortu. To, czego nie mogą znieść, to zobaczyć kogoś, kto znalazł pokój, nie potrzebując tego samego emocjonalnego wir, który ich określa. Czy zauważyłeś, jak chaotyczne ludzie nie mogą być obok kogoś cichego? Próbują wszystkiego, aby cię zdestabilizować, powodować reakcje, przynoszą problemy w swoim życiu, ale kiedy pozostajesz niezachwiany, rozpaczą. Twój pokój jest przestępstwem dla tych, którzy żyją w rozpaczy. Rozszerza fakt, że turbulencje noszą ci ludzie, są samowystarczalne. Jeśli możesz żyć bez ich dramatu, oznacza to, że problemem nigdy nie był świat, ale same. Jest to nie do zniesienia dla tych, którzy całe życie spędzili obwiniając innych za ich bóle. Zamiast uczyć się od ciebie, wolą cię nienawidzić. Łatwiej jest powiedzieć, że jesteś zimny, odległy lub myślisz za dużo, niż przyznać, że mogliby znaleźć taką samą równowagę, gdyby byli gotowi zmierzyć się z własnymi demonami. Chodzi o to, że twój pokój nie musi być hałaśliwy. Nie musisz nikogo przekonywać. Tylko istnienie, chodząc z spokoju i pewnością, już kwestionujesz narrację, którą zbudowali, aby uzasadnić twoje niezadowolenie. Im więcej błyszczą w ciszy, tym bardziej krzyczą, próbując cię usunąć. Ludzie, którzy żyją, projektują swoje porażki na innych, nie mogą znieść, kto sprawia, że widzą prawdę. Nigdy nie wypowiedziałeś przeciwko nim słowa, nigdy ich nie atakował, ale ich prosta obecność to lustro, które odzwierciedla wszystko, co próbują ukryć. Patrzą na ciebie i widzą dyscyplinę tam, gdzie są leniwi, widzą odwagę tam, gdzie się boją, zobacz równowagę tam, gdzie niosą chaos. I to ich głęboko irytuje. Nienawiść, którą odczuwają, nie jest autentyczna. To tylko ich gniew przewidywany na zewnątrz. Zamiast stawić czoła własnym słabościom, tworzą złoczyńcę, ciebie. Mogą więc usprawiedliwić swoje własne porażki, mówiąc, że miałeś szczęście, nie wiesz, jak trudne jest, a nawet nie masz uczuć. Wszystko nie przyznać, że problemem nigdy nie był ty, ale decyzje, które sami podejmują każdego dnia. Jeśli próbowałeś pomóc komuś tak, wiesz, jak to jest bezużyteczne. Nie chcą się zmieniać. Wolą nadal nienawidzić tych, którzy już osiągnęli to, czego nie mieli jeszcze odwagi. A kiedy dorastasz w ciszy, nadal obracają się w kółko, utknęli we własnych ograniczeniach. Manipulacja jest bronią niepewności. Nie wiedzą, jak zdobyć szacunek, więc starają się żądać poddania się. Ale kiedy jesteś kimś, kto myśli o sobie, który nie jest poniesiony przez to, co mówią, a który nie boi się samotnej, Te taktyki zawodzą. To rozwściecza tych, którzy muszą manipulować, aby poczuć kontrolę. Czy zauważyłeś, w jaki sposób ludzie manipulacyjne próbują cię najpierw zadowolić, a potem obwinić cię, a potem zaatakować? Podążają za przewidywalnym cyklem, zawsze starając się znaleźć słaby punkt, aby cię zgiąć. Ale kiedy pozostajesz stanowczy, bez poddania się emocjonalnej szantażu, bez potrzeby ich zatwierdzenia, bierzesz od nich jedyną broń – kontrola. To niszczy ich w środku. W końcu cię nienawidzą, ponieważ nie mogą cię zgiąć. Istniesz w sposób, w jaki nie mogą się zepsuć. A dla tych, którzy przez całe życie spędzili, ucząc się manipulować innymi, aby czuć się silnym, znalezienie kogoś niezachwianego jest największym możliwym upokorzeniem. Świat obraca się wokół historii, ale większość ludzi nie jest zainteresowana uczeniem się z dobrymi historiami. Wolą plotki. Plotki to waluta społeczna niepewności. Dzielenie się tajemnic, spekulowanie na temat życia innych i tworzenie narracji sprawia, że czują się ważne. Problem polega na tym, że nie podajesz materiału tej grze. Nie narażasz się, nie dostarczasz niepotrzebnych szczegółów swojego życia, a jeszcze gorzej, dla nich nie karmi plotek o innych. Stwarza to problem. Bez informacji o tobie nie mogą zmieścić się w etykiecie. Stajesz się tajemnicą. Co on myśli? Czy on wie coś, czego nie wiem? Dlaczego on nigdy się nie angażuje? Dla tych, którzy mieszkają w plotkach, jest to nie do zniesienia. Próbują coś od ciebie wyciągnąć, przetestować, tworzyć sytuację, abyś mówił, ale kiedy zdają sobie sprawę, że jesteś zamkniętą książką, frustracja je pochłania. Ironia, nawet bez podawania powodów, wciąż tworzą historię o tobie. Kiedy nie mają faktów, wydają założenia. Uważa, że jest lepszy od innych, ona jest zimna i snob, musi coś ukrywać. Zabawne jest to, że chociaż żyjesz swoim życiem, nie martwiąc się o nich, sprawiają, że ich życie jest troską. W głębi duszy wygrałeś grę, nawet nie grając. Wiele osób spędza całe życie szukając zatwierdzenia. Chcą być przyjęci, chcą być chwalone, chcą poczuć, że są częścią czegoś. A co się stanie, gdy znajdzie kogoś, kto po prostu tego nie potrzebuje? Ty nie szukasz oklasków, nie kształtujesz swojej osobowości, aby zadowolić innych. Podejmujesz swoje decyzje na podstawie tego, co ma dla ciebie sens, a nie to, co zapewni więcej polubień lub komplementów. To destabilizuje tych, którzy żyją w akceptacji innych. Jeśli możesz być szczęśliwy bez tej potrzeby, czy to oznacza, że spędzili całe życie po czymś bezużytecznym?
Ten pomysł jest zbyt przerażający, aby mogli zaakceptować. Zamiast próbować uczyć się od ciebie, nienawidzą cię. Mówią, że jesteś arogancki, nie dbasz o innych, którzy uważają się za zbyt samo wystarczające. Wszystko to dlatego, że ich proste egzystencjach demaskuje ich strach. Strach przed byciem niczym bez zatwierdzenia świata. Od najmłodszych lat uczymy się mierzyć naszą wartość, porównując nas z innymi. Kto ma najlepszą pracę? Kto ma więcej obserwujących? Kto ma najciekawsze życie? A co z tym, gdy ktoś po prostu nie wchodzi w tę grę? Ty nie porównujesz siebie. Nie czujesz potrzeby nikogo udowodnienia. Jesteś tak skupiony na swój sposób, że sukces innych ci nie przeszkadza, a ich porażka nie daje ci przyjemności. To sprawia, że wielu ludzi jest niewygodnych, ponieważ jeśli nie konkurujesz, jak zmierzą własną wartość? Brak przeciwnika sprawia, że ich konkurencja jest pusta, bez odniesienia, bez rywala, bez wroga i to ich rozpaczy. Próbują rzucić ci wyzwanie, droczyć się, mierzyć cię przeciwko nim, ale nie odpowiadasz. Dopada ich, ponieważ w głębi duszy najbardziej się obawiają, że mogą żyć bez potrzeby porównania. Ale zamiast tego przyznać, zdecyduj się cię nienawidzić. Ludzie, którzy odczuwają ofiarę, nienawidzą, kto jest wolny. A wolność oznacza nie tylko pieniądze lub władzę, oznacza kontrolę nad własnym życiem. Kiedy ktoś widzi, jak podejmujesz decyzję bez strachu, nie potrzebując czyjejś zgody, bez powiązania z oczekiwaniami społeczeństwa, głęboko im to przeszkadza. Chcieliby mieć tę wolność. Chcieliby oderwać się od tego, co myślą inni, podążać za swoimi marzeniami, nie martwić się o oskarżenia. Ale zamiast tego zdecyduj się cię nienawidzić. Ponieważ łatwiej jest zaprojektować własną frustrację, niż przyznać, że jesteś odpowiedzialny za własne prądy. Twój prosty akt życia w twojej prawdzie jest ciągłym przypomnieniem, że oni też mogą to zrobić. Ale w tym celu musieliby się zmienić, a zmiana jest trudna. Łatwiej jest więc nienawidzić tych, którzy już dokonali tego wyboru. Nie obrażałeś ich, nie atakowałeś ich, nie zrobiłeś nic przeciwko nim, ale nadal cię nienawidzą, ponieważ jesteś żywym dowodem, że wolność jest możliwa. Większość ludzi nosi maski. Tworzą wersję siebie, aby zadowolić innych, aby się dopasować, ukryć swoje słabości. Żyją w ciągłym teatrze, interpretując rolę, która ich zdaniem sprawi, że będą akceptowane. Ale potem przychodzisz. Ktoś, kto nie musi udawać, kto nie szuka zgody, który nie kształtuje, aby pasował do standardów.
I to ich przeraża, ponieważ ich autentyczność ujawnia ich kłamstwo. Kiedy nie starasz się dopasować, pokazujesz, że wszystkie przestrzegane przez nich zasady nie są prawdziwe, że mogą po prostu być tym, kim są, ale nie mają na to odwagi. Więc zamiast podziwiać twoją wolność, nienawidzą cię. Problem polega na tym, że widzisz poza powierzchnią. Zauważasz sprzeczności, wymuszone zachowania, testowane dyskursy. Czujesz, że ktoś zachowuje się ze strachu, kiedy próbuje zaimponować, kiedy udaje, że nie jest czymś, co nie jest. To sprawia, że ci ludzie czują się nagi przed tobą, a strach przed byciem widzianym przez to, kim naprawdę są, staje się wrogością. Wolą cię atakować, zanim będziesz mógł coś powiedzieć, ponieważ myślą, że już wiesz za dużo, nawet jeśli nigdy nie wypowiedziałeś o tym słowa. Jego prosta obecność jest światłem uwagi na ich fałsz. Zaczynają tworzyć narrację, aby uzasadnić dyskomfort, jaki odczuwają. Mówią, że uważasz, że jesteś lepszy od innych, co jest aroganckie, jest odizolowane przez dumę. Ale prawda jest inna. Czują się źli, bo w głębi duszy wiedzą, że nigdy nie byli tak naprawdę wolni. Ich życie opierało się na kłamstwach, które sobie powiedzieli, a ty, będąc prawdą, zmusza ich do stawienia czoła tej rzeczywistości. Jest to nie do zniesienia dla tych, którzy zbudowali swoją tożsamość na temat wyglądu. A kiedy ktoś nie może poradzić sobie z własną prawdą, woli atakować, kto ją reprezentuje. Najbardziej ironiczne jest to, że nigdy nie zrobiłeś nic przeciwko nim. Nigdy ich nie zdemaskowałeś, nigdy nie wskazywałeś na swoje słabości, nigdy nie rzucałeś ich w twarz, co zdajesz sobie sprawę, ale to nie ma znaczenia. Prosty fakt, że istniejesz, jest już zagrożeniem, ponieważ dla tych, którzy żyją na maskach, największym zagrożeniem jest ktoś, kto ich nie potrzebuje. Dramat jest paliwem wielu ludzi. Żyją w konfliktach, intrygach i przesadach emocjonalnych, ponieważ bez niej czują się puste. Chaos jest uzależniający dla tych, którzy nie mają prawdziwego celu. Dlatego, kiedy odmawiasz uczestnictwa w tych narracjach, stajesz się problemem. Nie reagujesz, nie angażuj się, nie daj się ponieść prowokacji i to zabija ich grę. Bez kogoś, kto nakarmi zamieszanie, serial traci sens. Nie musisz nic mówić, żeby rozbroić tych ludzi. Twoja prosta odmowa wejścia do gry jest już oświadczeniem wojny dla tych, którzy wiedzą tylko, jak żyć w środku bałaganu.
Ich frustracja nie dotyczy nie tylko dlatego, że nie uczestniczysz, ale z tego, co to symbolizuje. Kiedy odmawiasz manipulacji dramatem, pokazujesz, że jest on nad nim, masz coś większego do skupienia się, coś ważniejszego niż małe spory ego, które pochłaniają innych. Bawię ich głęboko, ponieważ w głębi duszy wiedzą, że mogą też robić coś lepszego, ale nie. Więc zamiast uczyć się od ciebie, wolą cię atakować. Mówią, że cię to nie obchodzi, myślisz, że jesteś zimno, ale głęboko niepokoi ich to, że masz emocjonalny poziom kontroli, którego nigdy nie mieli. I dlatego cię nienawidzą, ponieważ ich niezachwiana postawa odsłania dziecinność ich zachowania. Nie zdając sobie z tego sprawy, stajesz się lustrem odzwierciedlającym niewielką część sporów, w których utknęły. I zamiast tego stawić czoła, wolą wyświetlać winę na ciebie. Ostatecznie wygrywasz grę, nawet grając, ponieważ jest prawdziwa władza, w której może zachować swój pokój, nawet gdy świat krzyczy. Żyjemy w świecie, w którym siła jest często mylona z agresją. Wielu uważa, że aby być szanowanym, muszą krzyczeć, nakładać obecność i udowodnić, że cały czas jest silny. Ale pojawiasz się. Ktoś, kto nie potrzebuje uznania, aby być silnym. Nie wyświetlasz się, nie rób zamieszania, nie szukaj uwagi, ale nadal odczuwa się twoja obecność. Masz cichą siłę, dyskretną pewność siebie, która nie wymaga etapu, a to dezorientuje niepewność. Nauczono ich, że moc oznacza zwrócenie uwagi, ale pokazujesz, że prawdziwa siła wynika z spokoju tych, którzy nie muszą niczego udowodnić. Jest to przerażające dla tych, którzy zasilają zewnętrzną walidację. Nie wiedzą, jak radzić sobie z kimś, kto nie gra dla tych samych zasad. Próbują cię zmierzyć, droczyć się, rzucić wyzwanie, ale po prostu nie odpowiadasz. Nie reagujesz na próby destabilizacji cię, ponieważ już zrozumiałeś coś, co jeszcze nie osiągnęli. Prawdziwą siłą nie jest ponieść, ponieść, co nie ma znaczenia. Świat może się otaczać wokół ciebie, ale idziesz bez pośpiechu, bez rozpaczy, bez zgubienia się w chaosie. I ta spokój, ta zdolność do utrzymywania ich umysłów, gdy inni tonie w niepewności, jest tym, co ich najbardziej nęka. Wielka prawda jest taka, że ci ludzie nie nienawidzą cię za to, co robisz, ale za to, co reprezentujesz. Jesteś żywym dowodem, że siła nie potrzebuje pokazu. Pokazujesz, że ci, którzy krzyczą, nie zawsze mają rację, że ci, którzy wyświetlają, nie zawsze są mocą i że ci, którzy naprawdę dominują w ich życiu, nie potrzebują żadnej aprobaty.
Jego cisza jest wyzwaniem, jego pokój jest afrontem, a jego istnienie jest przypomnieniem wszystkiego, czego jeszcze nie byli w stanie. Właśnie dlatego mówią o tobie, starają się cię zmniejszyć, rozpowszechniać historię, ponieważ w głębi duszy chcieliby mieć to, co masz, ale nie wiedzą, jak osiągnąć. Bycie wolnym ma cenę. W momencie, gdy zdecydujesz, że nie potrzebujesz już opinii innych, aby podążać za twoim życiem, automatycznie stajesz się celem, ponieważ większość ludzi żyje w zewnętrznym wyglądzie. Potrzebują zatwierdzenia rodziny, przyjaciół, współpracowników, społeczeństwa. Dostosowują swoje zachowania, wybory, a nawet swoje marzenia, aby zostać przyjęte. Ale ty złamałeś ten łańcuch. Wziąłeś wodze własnego życia i czyniąc to, stałeś się anomalią. A czy wiesz, co jest dla nich gorsze? Zdają sobie sprawę, że mogą zrobić to samo. Nie masz nic, czego nie mogą mieć. Nie jesteś superbohaterem, nie masz mistycznych mocy. Jedyną różnicą jest to, że miałeś odwagę, by się uwolnić. I to jest rodzaj prawdy, która boli. Całe życie spędzają szukając zatwierdzenia, ponieważ uważają, że potrzebują tego, aby być szczęśliwym. Ale potem pojawiasz się i pokazujesz, że można być kompletnym bez potrzeby nikogo. To niszczy iluzję, w której się trzymają. Co wtedy się dzieje? Stajesz się wrogiem, muszą cię wyśmiewać, zaatakować, nazywać cię snobem aroganckim, niewrażliwym. Robią to, ponieważ jeśli przyznają, że masz rację, będą musieli zmierzyć się z własnym strachem przed życiem bez walidacji świata. Będą musieli przyznać, że całe życie spędzili przestrzegając zasad, których nigdy nie musieli śledzić. I to jest zbyt bolesne. Więc zamiast uczyć się od ciebie, wolą nienawidzić, ponieważ nienawiść jest łatwiejsza niż zmiana. Ale ostatecznie już wygrałeś, ponieważ marnują czas, próbując cię powalić, dorastasz bez oklasków.